Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w porannej audycji. Bardzo dziękuję wszystkim za udział w wczorajszym live'ie. Znowu dopisało. Naprawdę było przesympatycznie. Cieszę się, że możemy właśnie na tych live'ach porozmawiać. Dzisiaj piątek o 20 prawdopodobnie będzie gościem naszego kanału mecenas Witold Kabański, gdzie planowo mamy porozmawiać na temat, co takiego zeznała Barbara Skrzypek, co zaniepokoiło Jarosława Kaczyńskiego, ale o tym dzisiaj wieczorem. Póki co, proszę Państwa, dwóch banitów, takich można powiedzieć dosyć postaci kuriozalnych polskiej polityki, bo to jednak w tych kategoriach polityki można umieścić dwóch takich ekstremalnie skrajnych, to już jest ekstremum ekstremum, podwójne. Janusz Korwin-Mikke i Grzegorz Braun. Obydwaj zasłynęli różnymi swoimi występami publicznymi. No Grzegorz Braun szczególnie ostatnio nawet, gdzie pozwolił sobie na siebie wezwać policję, gdy farbą w sprayu pomalował wystawę dotyczącą historii LGBT. Nie tylko zgłosił ten fakt na siebie, wezwał policję, powiedział, że przysiądzie w kawiarni. No ale teraz dwaj panowie wymyślili nową partię polityczną. No to jest bardzo ciekawy projekt, proszę Państwa, bo obydwaj zostali wyrzuceni z Konfederacji Mentzena, bo jak wiecie, Mentzen jest pragmatykiem, cynikiem, jest kalkulatywny, więc opowiada to, co ewentualnie ludzie chcieliby usłyszeć, szuka różnych możliwości, sam się chwalił tym, że kampanię parlamentarną robił na zmyślonej historii o jedzeniu robaków. Ja tylko przypomnę, że pierwszy tekst na temat robaków to jest właśnie to, skąd się biorą pewne idee. Powstał w dzienniku Gazeta Prawna, napisał ten tekst Tomasz Żółciak. Tak na dobrą sprawę Żółciak dzisiaj trochę zniknął z mediów, już nie jest zapraszany do TVN24 tak jak dotychczas. On jest z tej warszawskiej banieczki towarzyskiej kawiorowej lewicy, gdzieś tam przenikającej się z PiS-em. No ale nikt jakby nie zastanawiał się, skąd Żółciak wziął pomysł na ten tekst, który miał uderzyć w Rafała Trzaskowskiego. No ale nie o Żółciaku dzisiaj oczywiście mowa. Proszę Państwa, Janusz Korwin-Mikke i Grzegorz Braun W zasadzie Janusz Korwin-Mikke pierwszy wymyślił to, że wyborcy to idioci. Że można im opowiadać różne rzeczy, to co chcą usłyszeć, a takie grono tak zwanych płaskoziemców i antyszczepionkowców wierzy w różne teorie spiskowe. Jak pamiętacie Państwo, kiedyś były takie bardzo modne opowieści o tym, że reptilianie opanowali Ziemię. To miały być takie jaszczuroludy, kosmici, którzy mieli pochodzić od gadów, a którzy zamieniali się w ludzi. Prawdopodobnie to Kreml produkował tego typu fejki. One padają na taki specyficzny grunt i właśnie takiego klasycznego elektoratu Konfederacji, gdzie w te teorie o kosmitach wierzą ci, którzy mają prawo głosu. To mnie czasem, proszę Państwa, przeraża, że głos profesora czy osoby wykształconej, czy świadomej tego, co się wokół niej dzieje, jest równy głosowi kogoś, kto wierzy w reptilian, wierzy, że Ziemia jest płaska i że kiedyś Polska to było imperium Wielkiej Lechii. Takie historie. I ba, kolportuje to dalej w przestrzeń publiczną, namawia wszystkich innych. To są takie bardzo ciekawe historyjki. Takie osoby mają prawo głosu. To podobno się nazywa demokracja, przeciwko której zresztą demokracji jest Janusz Korwin-Mikke, również i Grzegorz Braun, szczęść Boże. I teraz obydwaj panowie wpadli na genialny pomysł, bo ich Mentzen wyrzucił z Konfederacji, bo uznał, że stanowił dla niego realne zagrożenie, dlatego że oni doskonale, tak Braun, jak i Korwin-Mikke, grają na tych emocjach płaskoziemców. Ja, drodzy Państwo, przysłuchuję się i jednemu, i drugiemu, co opowiadają, i oni są dosyć skuteczni, jeżeli chodzi o do pewnego poziomu, jakby do pewnego pułapu intelektualnego elektoratu, ci panowie są skuteczni. Czyli tam, gdzie mamy do czynienia właśnie z wyznawcami teorii spiskowych, oni się doskonale czują. Czyli Grzegorz Braun, najbardziej mnie rozbawiło pytanie jednej z dziennikarek do Grzegorza Brauna, czy zarabia w euro, ile zarabia w euro. I on się strasznie na to oburzył, bo Grzegorz Braun nie lubi odpowiadać na pytania konkretne. Czy na przykład, bo on mówi o eurokołchozie, mówi, że ta Unia Europejska to jest samo zło. Szczęść Boże. Państwo. Samo zło. Ale jak się go zapytać, Grzesiek, ile zarabiasz w euro? Pożycz 100 euro. To nie będę odpowiadać na te pytania, te pytania są tendencyjne. To są antypolskie pytania, odpowiada Grzegorz Braun.
Ty się go pyta o kasę. Grzesiek, ile masz kasy? A ile przytuliłeś z tego Europarlamentu? Podobnie było z Januszem Korwinem-Mikke, który swego czasu udało mu się wejść do Europarlamentu za pośrednictwem tak zwanych kuców. To takie dość pejoratywne określenie było właśnie tych 18-latków, którzy zdobyli prawo głosu wyborczego. A kuce chodziło o to, że nosili troszeczkę dłuższe włosy i upięte z tyłu w koński ogon. To tak słuchali trochę metalu, tacy byli, taka subkultura bardziej metalowców i oni uwierzyli w niewidzialną rękę rynku, oczywiście przeciwko socjalistom. To takie skrajności, takie teraz mamy razem. Tak? Tylko że tutaj było jakby z drugiej strony. I teraz bazując na takich właśnie skrajnościach, na tym elektoracie zawiedzionym z jednej strony Mentzenem, który ucieka przed tym elektoratem, nie odpowiada na pytania, no ośmiesza się na każdym kroku, ba, wychodzi na to, że, bo nawet ci wyborcy Konfederacji, którzy no jeszcze do niedawna wierzyli w Mentzena, to teraz widzą, że to się wszystko im nie klei. Że on mówi jedno, robi drugie, potem się z czegoś wycofuje, bo piątka Mentzena to ich zachęciło. No ale jak się okazało, że Mentzen na tej podstawie głosów nie zdobędzie, się kompromituje, jeszcze może mieć kłopoty, tak, bo tutaj możemy mówić nawet o naruszeniu przepisów kodeksu karnego. Zaczął się z tego wycofywać. Najpierw, że to wyrwane z kontekstu, potem, że to żart, potem jedno i drugie, a potem, że to wszystko jest przecież nieprawda. No na koniec wyrzucił Brauna z Konfederacji, a Braun postanowił też wystartować w wyborach prezydenckich. Mówi się, że Braun jest poniżej błędu statystycznego, proszę Państwa. Tak, tylko że obydwaj panowie będą gromadzić ten specyficzny elektorat miast, miasteczek, wsi, który jest przekonany właśnie o międzynarodowym spisku, o tym, że Unia jest taka bardzo zła. Grzegorz Braun, jak widzicie Państwo, został w tej chwili na kilka miesięcy wykluczony z obrad Parlamentu Europejskiego, bo przegiął. Nie wiem tylko, czy obecnie mu się apanarze, podejrzewam, że nie, więc nie będzie występować, chociaż wcale nie musi tam występować, nawet mu się nie chce, ale będzie przyjmować te kilkanaście tysięcy euro miesiąc w miesiąc, żeby sobie dobrze żyć. Więc ma teraz dużo czasu. Tylko nie może być w Europarlamencie, to będzie występować w polskiej przestrzeni publicznej, będzie razem z Korwinem-Mikke zakładać nową partię. Partię, którą nazywają KOBRA.
Jak ja to usłyszałem, to ja się zacząłem śmiać. Przypomniała mi się takie powiedzonko abracadabra, kobra makabra. Taka rymowanka. Nie pamiętam, skąd ona się wzięła. Chyba to było związane z teatrem telewizji, takiej serii Kobra. To były takie spektakle natury kryminalnej. No, oczywiście Kobra od Korwin i Braun, stąd ten skrót Kobra, ale proszę Państwa, nie wiem, jak będzie z logotypem tej partii. Może zrobimy konkurs na najlepszy logotyp Kobra, jaki symbol ta partia powinna przyjąć, czy też tej kobry królewskiej z kłami jadowymi. Nie wiem, jak to się będzie kojarzyło, czy może jakaś inna koncepcja w przestrzeni publicznej się pojawi, ale oto panowie chcą wrócić do polityki, zakładając nową partię, odbierając głosy biednemu Mentzenowi, który ledwo zipie. Bo on, proszę Państwa, biega od tego wiecu na drugi wiec, a to jeździ na hulajnodze, nauczył się na pamięć, to jest dobre, nauczył się na pamięć przemówień i na każdym wiecu mówi dokładnie to samo. Nawet ostatnio oglądałem taki klip, ale ze względów na prawa autorskie nie mogę go zaprezentować, bo nie mam jeszcze zgody autora, nie mogę go zlokalizować, nie chcę tu ryzykować ewentualnych pretensji od tego pana czy pani, ale tam jakby sklecono te wypowiedzi Klemcena, co ja gadam, Mentzena, w całości, na każdym wiecu mówi dokładnie to samo. Teraz, proszę Państwa, będziemy świadkami niezłego cyrku politycznego, kiedy ja zachęcam Korwina Mikke i Grzegorza Brauna do tego, by faktycznie założyli tę partię, bo proszę Państwa, nic tak nie będzie rozbijało, rozdrabniało tej skrajnej prawicy, o ile to można prawicą nazwać, jak właśnie takie postacie jak Korwin-Mikke i Grzegorz Braun i cała reszta, tak, bo zobaczcie, Mentzen, Bosak, Wipler to są cynicy, tak, to nie są ani prawicowcy, to są kolesie, którzy powiedzą to, co byleby zyskać jakiś może głos wyborczy, poklask, powtarzają w kółko to samo na konkretne pytania, co zrobić, żeby z jednej strony zabrać podatki, czyli żeby nie było podatku, a z drugiej strony kto ma opłacać armię. Wtedy się pan Mentzen denerwuje i mówi, że prosi o inne pytanie, bo to jest głupie pytanie. Wszystkie pytania, na które nie jest w stanie odpowiedzieć Mentzen, świadczą o tym, że niezbyt mądrze mówi, on traktuje, że pytania są niemądre. Ale za to Korwin-Mikke, który wyborców nazywał idiotami i że można im wszystko opowiedzieć, Grzegorz Braun z gaśnicą. Proszę Państwa, no nic bardziej groteskowego już nas spotkać nie może w przestrzeni publicznej. Bardzo dobrze, ja uważam, że w demokracji jest miejsce na takie osoby. Potrzeba nam odrobinę uśmiechu, takiego kabaretu politycznego, który będzie całkiem zabawny, pod warunkiem, że ani Korwin-Mikke, ani Grzegorz Braun nie są finansowani z pieniędzy Kremla. Bo ja nie mam nic przeciwko temu, by w przestrzeni publicznej, tak jak w londyńskim Hyde Parku pojawiali się różni mówcy i opowiadali najróżniejsze historie, bo to jest piękno demokracji, o ile nie jest to ukierunkowane na celowe rozbijanie stabilizacji wewnętrznej państwa, nie jest to finansowane przez inny kraj po to, by zasiewać niepokoje, a też oczywiście są też granice tej demokracji, czyli do Grzegorza Brauna powiedzieć bez gaśnicy, Grzesiu, bez gaśnicy. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało. Czytałem ostatnio na live pytania, tak, że Rzepiński zna się z Braunem. Ja, proszę Państwa, Jankowi powiedziałem kiedyś szczerze, że kiedyś to może Braun był do rzeczy, dzisiaj jest raczej taka znajomość obciąża. No ale jak wiecie, to redaktor Piński już wydał w tej sprawie szereg oświadczeń, że te stosunki ochłodził. No Grzegorz Braun jest bardzo specyficzny. Czy działa cynicznie i kalkulatywnie? Myślę, że tak, bo wie, co robi. A jakie to przyniesie skutki, ta kobra, czy będzie się wić pośród liści, czy może nagle wyskoczy i zaatakuje? Zobaczymy. Ale informuję Państwa, że powstaje kobra. Abracadabra, kobra makabra. I tak odrobinę żartobliwie na razie się z Państwem żegnam. Widzimy się dzisiaj o 14:00. Do zobaczenia.